Siemaneczko ziomeczki, witam was w trzecim odcinku z Minecraft Redstone nie gryzie. Dzisiaj zaprezentuję wam, jak zrobić taką oto hodowlę trzciny. No i jest ona dość duża, ale to dlatego, że zbiera strasznie dużo trzciny. Nos. Dobra, jak widzicie, tutaj mam taką. Tylko tutaj czasem się buguje i po prostu tam wpada. Okej, ja tu mam już przygotowane rzeczy w ekwipunku na budowę. Dobra, co do tego potrzebujemy? Jedną skrzynkę, jednego pieca, coś do niszczenia terenu, stak i trzynaście budulca, to jest strasznie, no nawet, nawet dużo, no ale trzeba się poświęcić, żeby mieć coś więcej, bo trzcina się przydaje na książki do enchantu i no i tamte sprawy. dwadzieścia osiem piasku, szesnaście redstone'a, jeden repeater, czternaście pistonów, trzynaście trzciny, jeden komparator, dwanaście schodów, dwie, dwa wiadra wody, jeden lejek. Dobra, ja tu wezmę, wpiszę komendę na dzień szybko. Jak widzicie, trochę tam komend pisałem, żeby to budować. Dobra. Mechanizm jest trochę skomplikowany. W tej części jest najbardziej skomplikowany, bo tutaj trzeba komparatora użyć. Ale dobra, ja to wam wytłumaczę wszystko i będzie ok. Na początku stawiamy trzynaście piasku w rzędzie, żeby wykorzystać całą, no, cały pasek redstone'a, jaki da się zasilić. Czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście. Dobra. Już mamy tego trzynaście. Yy, obudowywujemy to tak, żeby tu były dwie kratki. Też i tutaj tak dookoła, żeby nam to nie wypadało nic. Ja tu sobie może to złączę już. Ok, da się. Wezmę od razu trzcinę. Tutaj, gdzie jest przód, stawiamy schodki. Tak mniej więcej, żeby tu był środek. Bierzemy dwa wiadra wody i wylewamy. O, i tu nie było środka akurat, to coś do niszczenia terenu. Tutaj jest środek. Dobra. Pamiętajcie, że tam, gdzie jest środek, to zawsze się wylewa na jedno. Sadzimy trzcinę. Gdy, gdy już posadzimy, budujemy tutaj jeszcze na trzy kratki w górę. I taki paseczek teraz na górze. Nad trzciną.
Dobra, gdy już mamy, budujemy taki po tej stronie, gdzie jest woda. Dobra, gdy już to mamy, kładziemy tutaj bloki za trzciną cukrową i na nich kładziemy lepkie tłoki. Powinien zostać nam jeden tłok do rzeczy tam z tyłu. Dobra, gdy już to mamy, musimy zrobić tak, że jak trzcina wyrośnie, to sama się nam ścina. Jak widzicie, tu mamy taki mechanizm. Yy, kładziemy tutaj... Nie, sorry. Muszę zobaczyć tutaj, bo robię to wszystko z pamięci. A, okej, już wiem. Kładziemy tutaj jeden klocek do góry. Tłok. Pie- kładziemy piec. Do pieca wkładamy czternaście byle czego. czternaście musi być czternaście, żeby nam no po prostu tak, żeby nam działało, bo będzie nam zasilać akurat tyle komparator. Tutaj kładziemy piasek. To. Tutaj kładziemy blok. Tutaj, kurde, źle postawiłem, wybaczcie mi. E, tutaj, gdzie jest to, kładziemy blok. Ja tu raz muszę się jakoś podsadzić. Mm, dobra, ślituję. Game mode creative. Dobra, podlecę sobie tu. Ok, gdy już tu mamy postawiony blok, kładziemy komparator i klikamy na niego prawym przyciskiem, żeby nam się zasilił. Kładziemy dookoła niego bloki. Bierzemy redstone. Teraz od tego pierwszego tłoku rozciągamy redstone. Dobra, bierzemy nasz przekaźnik. Yy, kładziemy tu dwa redstone'y. Yy, przepraszam, trzy redstone'y, tak? Tutaj, nie, dwa. Dwa, repeater, tak? I nasz mechanizm teraz powinien działać. I gdy trzcina urośnie, automatycznie powinien się odpalić. Jeszcze tutaj, żeby było to zupełnie całkowicie automatyczne, wykopujemy dwie kratki, niszczymy jedną trzcinę.
Tak, za na chwilę, tak. Teraz jeśli zniszczymy tą kratkę, to lejmy te, ta, tamten dziobek w tą stronę, to znaczy, że dobrze go ustawiliśmy i możemy tu położyć skrzynkę. Yy, I teraz będą nam się automatycznie itemy zbierały do tej skrzynki, jeśli trzcina urośnie. Można jeszcze tu sobie z przodu dać jakiś blok szkła czy coś, żeby ta trzcina nie wylatywała, ale ja się tym nie przejmuję, bo ja to tylko chcę wam pokazać. Wy możecie jakoś to z innego bloku zrobić, tutaj dobudować szybę. Dobra, patrzcie, jak to urośnie, to, to, to tłoki nam ścinają. Gdzie to jest? Nie wiem. A, no jak widzicie, czasem się to buguje i nie leci do tej wody, ale to tylko teraz ja złapałem. No kolejny bug. <laughs> Dobra, spróbuję to gdzieś indziej wziąć. No, ja to ciągle łapię, nie wiem. Ale to nam się samo ścina, jak urośnie, jak możecie zauważyć. No mi się buguje dlatego, że tu nie ma szkła, ale dobra, już nie będę przedłużał. Mam nadzieję, że wam pomogłem. Jeśli tak, zostawcie subskrypcję, lajka. No i do następnego. Cześć!